Witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na film poświęcony tym oto dwóm lukarnom. Pokażę Wam, jak je muruję, jak je szaluję i zalewam. No i oraz jak będą usadowione pręty na murłaty, które będą trzymały daszek nad tymi lukarnami. Zapraszam do oglądania. Ok, na etapie lania wieńca zrobiłem błąd, ponieważ pręty wypuściłem, tak jak widzicie, tutaj i tutaj, czyli na krańcach. A co za tym idzie, yy, nie miałyby czego się ścianki trzymać, ani ta, ani tutaj ten kawałek, więc po prostu muszę ściankę dorobić, a słupy przesunąć. Także ten słup trafia tu, on będzie do góry szedł, no i złapie opaską całość. Tutaj oczywiście zostanie przykotwiony na kotwę chemiczną. I tak samo tutaj też przesuwam go w to miejsce, bo gdyby ta ścianka stała tutaj, to jej nic nie trzyma, wolno stojący punkt, więc po prostu ścianka trafia tu, tutaj trafia słup, który też będzie się opierał na tej ściance. No i w tym miejscu oczywiście będzie stał. No i w tym miejscu oczywiście jest ta murłata. Tak samo tutaj w tym miejscu będzie stała murłata. Leżała w sumie. No i tak, ta ścianka tutaj ma pięćdziesiąt centymetrów, także lustrzane odbicie. Tutaj też idzie pięćdziesiąt centymetrów, czyli szerokość jednego bloczka. Muruję połówki, a tu będzie wieniec. I teraz tak, tutaj mam zaznaczone trzy zero pięć. To jest punkt nad, od punktu zero, a murłata znajduje się na wysokości pięć czterdzieści dziewięć bodajże. I wychodzi mi, że od pięć czterdzieści dziewięć minus wieniec mam do wymurowania dziewięć bloczków. Odejmuję sobie jeden, dwa, trzy, ten jako czwarty. Muszę wymurować pięć bloczków do góry. I za to się teraz biorę. Następnie druga strona. I niech to schnie. Jutro może, może się uda to zaszalować.
Trochę rzadka zaprawa, także będę robił etapami. Dam parę bloczków tu, pójdę tam, później skoczę tam i wrócę tu, żeby po prostu to nie tańcowało w każdą stronę. Taki jest mój zamysł. A czy się uda? A czy się uda, to zobaczymy. Standardowo, to nigdy nie wiadomo, co to wyjdzie, nie? A wychodzi zawsze pod górkę. Tak, poziomica mała, poziomica większa. Poziomica największa też już czeka. Tu już widzę, że trzeba przy, przyłożyć młotkiem. Niedużo, ale jednak. Okej. Okej. Dobra.
Mam już tą stronę skończoną, przygotowaną pod wieniec. Yy, tutaj z tej strony mam pierwszy kawałek zakończony. Tutaj widzicie, jest taki mały ząbek, ale to dlatego, że no tak nie miałem bloczek akurat kawałek, to go wykorzystałem. A wieniec tak jest wyższy, bo reszta jest ciut za niska. Poziom powinien być taki jak na tym pierwszym kawałku. No i lecę trzeci kawałek na dziewięćdziesiąt siedem centymetrów plus dwadzieścia cztery. Tutaj będzie tak samo wieniec wypuszczony, pręty do, do zbrojenia, o których oczywiście yy, źle pomierzyłem, bo były też na początku. Wszystkie pręty porobiłem przy, przy otworach okiennych, no to błąd, mój błąd, bo tutaj idzie wieniec, który trzyma ścianę, co innego przy tych oknach. Tam jest ok, tam powinny iść przy otworach okiennych. O, kończy mi się zaprawa, będę musiał chyba ostatnie wiaderko namieszać już wiertarką. Na jedno wiaderko przecież nie będę uruchamiał betoniarki, którą i tak muszę teoretycznie iść i umyć jeszcze. Ogólnie to już jest jakoś w pół do dziewiątej. Także pora też już jest do zakończenia robót na dziś, no ale chciałbym to wymurować do końca. Niech to sobie schnie. Jutro bym przyjechał robić, wiązać zbrojenia. No i jeżeli będzie ciepło, to szalować. To już ostatnie murowanie przed dachem. Tak już wspominałem na innych filmach. Szczytów nie chcieli, aby murować, więc nie muruję. Po prostu firma nie chce mieć problemów z manewrowaniem dźwigiem. Tak mi pan tłumaczył.
Okej. Może być. Okej, dobra. Okej, bloczek mam ucięty. No tak w miarę podebrane. Dobra. I tutaj ten kawałek. Zobaczę, co mam. Tam jest jakiś kawałek, jak się uda, to się uda, jak się nie uda, to coś dotnę. Trzeba zaprawę wymieszać i... No i lecimy dalej. Witajcie kolejnego dnia. Połapałem wszystkie pręty na kotwy chemiczne. Twardnieją teraz, sobie jest na spokojnie. Zrobiłem nadproże tutaj na tą ściankę. A aktualnie biorę się za robienie podpory. Tu pod ściankę tą.
Uff, w ostatniej chwili. Słoneczko chodzi. Yy, tu mam trzy zero pięć, tak jak wszędzie łapałem. Podniosłem sobie dwa metry do góry, czyli mam pięć zero pięć. A wysokość mam pięć dwadzieścia sześć. Ja sobie zrobię dla bezpieczeństwa pięć dwadzieścia siedem. Czyli mam pięć zero pięć. I jeszcze dwadzieścia dwa do góry. dwadzieścia dwa do góry. Minus deska ma dwa i pół, czyli dziewiętnaście i pół do góry. dziewiętnaście i pół. No nawet nie ma się czego łapać. Tu jest zero. Czyli robimy dziewiętnaście do góry. Ok. <clears throat> dziewiętnaście do góry. dziewiętnaście do góry. Dobra, a tam będzie do zera. Nie wziąłem sobie poziomicy. Cześć, jest po dwudziestej pierwszej kolejnego dnia. Tą stronę mam skończoną i kończę tą stronę. Miałem problem, tam wczoraj sobie z żoną ponapoczynałem i miałem się do czego łapać, a tutaj dzisiaj byłem sam i nie wiedziałem, jak się zabrać za ustawianie płyt, żeby aby mógł to przytrzymać i z tyłu przykręcić. Ale na koniec wpadłem na genialny pomysł.
Dam sobie to tutaj. Zobaczcie, taki uchwyt. I on mi trzyma jedną stronę. I jestem w domu. Patrzcie. O kurczę. O. Mam do zera. Z tej strony do poziomicy. Zakrętarka. I musi pasować wszystko. Ale to jest męczące. Ja sobie przyłapię. Dobra, do góry. O. A minimalnie. Tu i tak będzie ścianka. O. I tu przyjdzie. Zaraz zdejmę płyta szalunkowa. I koniec. A jak tu wychodzi ogólnie? No chciałoby iść te deczko do góry. Albo tu na dół. Tu na dół. O. O. I teraz wszystko pasuje. No może być. Cisnę tak, ponieważ yy, chciałbym beton jutro wylać i mieć to już z głowy, żeby mogli przyjechać w końcu tą więźbę pomierzyć. Okej. Okay. Ciężko, bez, bez siły pchnięcia. No i dlatego tak siedzę tu długo. Okej. Okej. Yy, tam będę musiał wrócić, kurczę.
Mamy to. I o, mamy to, dobra. Idę tam wrócę, przykręcę. Jedną deseczkę, bo nie przykręciłem. Zdejmę płytę i zaraz wracam.
The next day.
Witajcie. <clears throat> Mamy dzisiaj finałowy dzień zalewania lukarn. Albo finałowy będzie rozszalowanie. Na ostatni dzień robót. Zalewamy dzisiaj. Wczoraj prawie do dwudziestej drugiej na budowie. Dzisiaj prosto z pracy. Tylko do domu pojechałem zmienić auto. Przez, przesiadłem się. Prosto po beton. Pierwsza lukarna już gotowa. Lecę z drugą. Lecimy. Przyjechała mi żona pomóc, bo samemu to nie wyróbka. zero przecinek osiem kubika wnieść na górę to już nie takie hop siup. A z tego co widzę, to może braknąć betonu i będzie trzeba mieszać ręcznie. Znaczy ręcznie w betoniarce, ale mam nadzieję, że uda się tego uniknąć. No. Nie będzie to wszystko. Nic, nic, nic. I te dwa też załaduj sobie, bo ja to wsypię i będę wibrował. Trzymaj. Proszę. Co?
Powiedział, że ja się coś przyniosę.
<laughs> No i oczywiście, jak jest mama, to jest i nasza mała pomocnica. Widzicie w piasku, zabawki. Gdzieś tam się kręci na dole. Swoją malutką łopatką bardzo chce beton rzucać do wiader.
Dobra. Wibrator. Mam nadzieję, że szalunku nie wypcha. Zobaczymy. Staram się jakoś bardzo, bardzo mocno tego nie wibrować. O. Wytrzymał. Dla pewności jeszcze dałem szpaksy na wylot na dole. Także jutro muszę przyjechać i wkręty wykręcić. Znaczy te szpaksy. Bo jak beton złapie, to, to koniec. Słup, wytrzy- słup wytrzymał. <laughs> Nogę masz brudną.
Nie wchodź, zaraz zejdę.
Dobra, ja sobie przyjdę po nie. Ja sobie przyjdę po nie, a ty masz wiaderka.
Nie, ja już schodzę.
Odpocznij sobie. Naładuj dla mnie! Dla mnie naładuj!
Ile wody. Majuśka, nie wyciągaj z tego nic, żebyś mi nie pomieszała. No może być. To te może, też możesz dla mnie załadować je. A będziemy betoniarkę dorabiać. Już to widzę. Ech. Bierz sobie. No. Jeszcze daleko. Też końcówka betonu. Nawet będziemy dwie betoniarki dorabiać, już to widzę.
The next day.
Witajcie. Jestem dwa dni po zalewaniu lukarn. Zacząłem już sobie je rozkręcać. Najbardziej mnie interesował ten słupek tutaj, który mi wypchało.
To znaczy w sumie wypchało mi tylko go przy końcu. Zaszalowałem. Taki kawałek. No trudno, nic się na to nie poradzi. Czasem tak bywa. I pomimo, że dawałem szpaksy, zobaczcie, szpaks był tu, tu, tu. No i wiadomo, do góry. Gdzieś puściło. Trudno. Ważne, że jest zrobione. Yy, I co? No i tak to wygląda na tą chwilę. Rozbieram ten yy, część budynku, później idę na drugą stronę i zrobimy jakieś tam małe podsumowanie. Pierwsza strona rozszalowana. Wyszło bardzo fajnie. Nie ma żadnych uchybień ani niedoróbek. Także jak najbardziej na plus. Idę teraz rozbierać drugą stronę i zaraz jakieś podsumowanie. Druga strona też już rozebrana. Nie wiem, czy pokazywałem, oczywiście na rogach są wypuszczone pręty na murłatę. Ta strona tak samo fajnie wyszła. Patrzcie, wszystko jest o git. Nie wiem, czemu dwa różne kolory betonu. Tu ciemniejszy, tu jaśniejszy. Jak to było brane jedno po drugim z przyczepy. Tu zresztą tak samo, ale jest jak jest. Dobra, to już ostatni odcinek z, ze ścian kolankowych. Następnie będzie dach, ale to już wchodzi firma, to znaczy więźba. A później wracam do ścian, do murowania, ale będą to już szczyty, ten, tamten. Także dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.